Cześć, witajcie z tej strony Dragon się kłania i to kolejny odcineczek ze Wschodniego Rolnika. Ehm, naprawdę wam się ostatnio bardzo odcineczek spodobał, za co bardzo dziękuję, że zostawiliście tyle łapy w górę, o tyle, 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 czyli bardzo dużo. Ehm, przed wami, w sumie po miniaturce możecie się też domyśleć, co się stanie. Sprzedaż gratów z mojego podwórka, czyli e, na pierwszy ogień idzie Kwernelandzik. Siewniczek dosyć sporo mi wysłużył, bardzo dużo na siebie zarobił. Po podliczeniu no zarobił mi z tej kukurydzy i słonecznika blisko trzysta tysięcy, także na czysto, mówię od razu, na same czysto, więc naprawdę siewniczek bardzo sporo wysiał. Spokojnie, spokojnie, nie martwcie się, nowy nabytek już jest zamówiony i będzie niedługo przywieziony, także nie martwcie się. Ten siewniczek idzie tylko i wyłącznie na sprzedaż, a na kukurydzę będzie nowy siewniczek już e, troszeczkę większy, troszeczkę nowocześniejszy, z większą liczbą bajerów i w ogóle. Ale no co, my lecimy sobie do widza. Już się możecie i tak domyślać w po dalszej części odcinka, e, kto to, kim ta osoba będzie. Czekajcie, nie, czekajcie, bo oczywiście E, tutaj już zacząłem sobie troszeczkę działać z tym wszystkim. Tutaj John Deere jest podpięty pod rozsiewacz, e, Deutz jest pod siewnik podpięty. E, no i em, zacząłem sobie wysiew zbóż jarych, przede wszystkim jęczmienia jarego. Wiecie co, ja sobie zamknę tylko, stój mi kabaryno. O, zamknę sobie tylko e, bramę, żeby nie było tam, wiecie, jakichś niedogodnień, niedomówień. Dobra, zamknięta. Ym. I mam mały problem, bo jak mam tutaj w J C B skrzynię sześciobiegową, dwójkę normalnie wrzucam, wrzucam trójkę, jest wrzucona trójka ze sprzęgłem, czwórka tak samo i nie wiem, co się dzieje. Ale piątkę już mogę normalnie wbić i szóstkę, więc y, chyba trzeba będzie odwiedzić Ryśka. No bo no niestety no jestem troszeczkę zdruzgotany, no bo miał być dobry ciągnik, a Rysiek odwalił mi manianę, także no nie podoba mi się to. E, o, czekajcie, my sobie polecimy, tak, tylko kieruneczek musi być. Rysiek, jak to oglądasz, masz już mi szykować nową skrzynię i tryby, bo to jest po prostu, czekaj, Dobra. No i muszę go przytrzymać trochę na sprzęgle i dopiero jak się rozpędzi, puścić, no bo no niestety, no inaczej nie mogę, no. Um, więc czeka mnie prawdopodobnie długa i żmudna trasa, jeżeli jeszcze trąbi ktoś na kogoś. Dobra, może nie będę tak z tym siewnikiem z tyłu szalał, bo jak mi spadnie, to wtedy będzie bardzo, bardzo fajnie. No ale tak, jedziemy sprzedać siewnik za dosyć całkiem e, dobre pieniądze. Dobra. Jezu. Dobra, nie spadł. Nie, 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 hamujemy, hamujemy, hamujemy. No muszę kurna tą piątkę wrzucić nieszczęsną, ale no co mi z tego? Jak no mam rozwaloną skrzynię i... Nie, muszę tu bardzo powoli jechać. Także co, my się widzimy w dalszej części odcinka, i gdyż ponieważ no ja będę was zanudzał trasą i tak i będziecie tylko mi marudzić, że Dragon nie ma nic merytorycznego, tylko sama trasa. Także widzimy się już koło naszego widza. No i dobra, mordy, my jesteśmy już praktycznie na miejscu. Okolice powinny wam być znane. Oczywiście jesteśmy przy słynnym sklepie, bo zaraz wam pokażę przy jakim sklepie. U Krysi, także tam Hadziuk i Solejuk siedzą. E, my mamy właśnie tutaj siewniczek już zapakowany. Byłem w sklepie oczywiście, wiadomo po co. Ładnie, pięknie. Także nie musicie się martwić, po co byłem tutaj. E, my sobie wsiadamy do J C B. Odpalamy, oczywiście kogucik musi być, żeby nie było. Kieruneczek, że włączamy się do ruchu. Nic nie jedzie, nic nie jedzie. No i dobra. Ehm, z ostatniego odcinka widzieliście, że byłem u widza, tak? Widz się mnie spytał. Dobra, tutaj na prawo sobie kierunek włączamy. O, i delikatnie sobie ruszymy. Eee, pytał się, czy nie przyjadę mu e, siać kukurydzy w późniejszym czasie, tak wiadomo. Tutaj jak widzicie już coś tam wschodzi. E, pewnie chyba jarę, bo jak przyjeżdżałem to tego jeszcze nie było, jak robiłem mu usługi. No i e, spytał się mnie, tak jak już wcześniej wspominałem, czy nie będę mu mógł zasiać kukurydzy usługowo. Ja mówię, słuchaj mordo, ja będę się pozbywał swojego siewnika do kukurydzy, iż gdyż ponieważ e, mam już po prostu dużo większy areał i nie będzie mi po prostu potrzebny. Także e, on mówi, a za ile chcesz go sprzedać? Ja mówię, mordo, dogadamy się. Jak chcesz, to mogę ci go przywieźć, żebyś nie musiał jeździć. E, no i mówi, dobra, spoko, przywieź go, ja go sobie obejrzę i w ogóle. No i tak właśnie jedziemy do niego.
Tutaj muszę uważać, bo ten siewnik jest dosyć wywrotny. Ja nie chcę też za bardzo popylać yy, tym J C B, bo i trójka, i czwórka nie chce mu wejść. Yy, wchodzi tylko jedynka, dwójka, piątka i szóstka. Więc tam do właścicieli J C B weźcie no i <laughs> pomóżcie coś, bo już nie wiem, co ja mam robić, bo wszystko było wymieniane, a jak ja mam zaraz skrzynię mu wymieniać w tym, to, to ja nie wiem, no. Naprawdę, dobra, tutaj jest wszystko git. O, chłopulek tu już kombajn przygotowuje, ale bramy to nie otworzył chłop jeden. Dobra, my sobie skręcamy, może coś to... Jezu, jak skacze. O, biegnie, dobra. Może nas tego zauważył. O, zakłódkę zdejmuje, dobra. My sobie wyłączymy kierunek, tylko teraz tak, czy my się tu zmieścimy? Zmieścimy się raczej. Wziął, odpiął header, kurna, John Deere stoi. Dobra, my sobie, nie wiem, no na razie... Na razie dobra, nie, tak sobie staniemy, wyłączymy silniczek, cyk światła. Witam!
Dzień
<laughs> Dzień dobry, dzień dobry.
witam.
No, tak jak pan prosił, to tak przywiozłem ten siewniczek. Widzowie dobrze go znają.
Czyli
Także... Yy, no nie wiem, co ja mam tutaj dużo opowiadać, no bo komputer mam w ciągniku, wszystko jest sprawne, powymieniane, przygotowane na... tylko w sumie podpinać i jechać w pole, siać nim, nie? Także no tutaj do pana decyzja należy, czy pan weźmie ten ciągnik, tfu, ciągnik, co ja gadam, eee, siewnik.
bardzo ładny, bardzo ładny Kwerneland. Jak się umawialiśmy, tak przyjechał.
<laughs> No, no panie, no mi mimo wszystko zależy na renomie, nie? Bo mimo wszystko jak ja robię usługi, no to byle czym nie będę siał, no nie, nie oszukujmy się.
No wiadomo, no. Widzę, no ład, w bardzo ładnym stanie widzę.
Także,
Tu chyba były odnawiane.
znaczy tutaj akurat to było wymieniane.
Albo, po, albo, albo, po, albo pomalowane. Albo pomalował pan pewnie.
Nie, to... Nie, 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 to było akurat wymieniane na nowe, na fabryczne, także tutaj wszystko jest nowe, fabryczne, mam na to dokumenty, papiery, wszystko jest u mnie w ciągniku. Tak, tak to bym przyjechał.
Dobrze. Jeszcze, ale pan stargować coś tam, tak?
No panie, no to, to takie, tak, tak jak się umawialiśmy, no.
Cena taka.
Bo już pan...
No to jeszcze się, nie, jeszcze się dogadamy tam, widzę, bo wiewiórka jest, poza nagrywaniem się dogadamy.
<laughs> Kurna, no nie chciałbym, no bo no to był dwusezonowy sprzęt, panie, no. No nie, no dobra, przepraszam, trzysezonowy, przepraszam, trzysezonowy. Tak powiem. Trzysezonowy, ale no w jakim stanie, no panie, gdzie pan znajdziesz za taką cenę jeszcze taki siewnik, no.
No widzę. Osobisty przywóz, no.
No właśnie, to też będzie kosztować, panie.
No.
<laughs>
Pomyślam się, kurna, po takim, że taka laweta, ciągnik też, kurna.
A weź, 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 weź mnie pan wyjdź w tym J C B, ja go prędzej sprzedam niż ja go zostawię u siebie na gospodarce.
Sprzęt to chyba lubię, co?
Trójka i czwórka nie chce mi wejść, panie. Biegi to ja nie wiem, kupiłem chyba jakiegoś złoma takiego, będę musiał chyba znowu go do mechanika zawozić, ale to mniejsza z tym.
Pana
To panie, trzydzieści?
ciągnika? Mogę panie wejść do tego ciągnika?
Nie, nie, nie może, bo tam panie, panie to...
No, taki ładny amerykański.
No bardzo amerykański, taki, że się psuje jak nie wiadomo co. Panie, trzydzieści, trzydzieści za siewnik i nie liczę panu za dowóz.
A...
Co pan na to?
Hmm. Dobra, panie, niech stracę, niech będzie.
No, pan nie straci, panie. Dobra.
Mam nadzieję, jak coś się będzie działo, to będę dzwonił. Numer mam.
No, ja słu- służę pomocą.
Aby pan, aby pan go nie zablokował.
Służę, służę po...
Aby pan go nie zablokował.
No nie, no bo potem jak mi pan przyjedzie z jakąś mafią kalabryjską czy inną, to wie pan, no. Będę miał, no, przekichane.
Mam, mam kontakty.
No właśnie, i tego się obawiam. E, to co?
Dobra, panie. Musimy go teraz ściągnąć, tylko panie, jak, jakie tam najazdy masz?
Nie, ja mam, ja mam najazdy, panie, spokojnie, ja mam najazdy.
To pan ściągnij, to pan ściągnij, a ja wezmę ciągnik.
Panie, ale to pan chce tym John Deere'em?
Ja, John Deere'em, John Deere'em. A co, nie przejedzie? Taki kurna. Ile to ma metrów?
Znaczy, no właśnie, no tutaj to panie, to ja musiałbym podjechać.
Półtora?
Poczekaj pan, poczekaj. Dobra, my sobie odpalimy. O, czekajcie, jedynkę wrzucę. Dobra, jedynka poszła. O, niech mi tam... Dobra, myślę, że tyle wystarczy, luz. Dobra. Panie, przejedziesz pan?
Ten John Deere przejedzie. Ja pan wąs.
Nie, panie, ja zaraz panu te najazdy tego, to, to są automatyczne najazdy. Pan, pan zaraz zobaczysz.
Rozumiem pan. O kurna, ale się wysuwają.
No, widzi pan?
Łeno! Tylko teraz pan, teraz pan mnie kieruj, żebym kurna nie spadł, bo kurna pan się nie wypłaci za tego John Deere'a.
Nie. No, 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 dobra, dobra. Ja na razie muszę wrócić jeszcze do domu. <laughs> Ło, kurna, niech sąsiedzi widzą, że przyjechał tutaj nowy nabytek, to koguty włączył chłop. <laughs> A jak powoli jedzie. Nie no, widać, że zadbany sprzęt. Widać, że, że nam byle kogo nie trafiło. Chociaż tam chyba Zetorek też w niezłym stanie jest. Dobra. Czekajcie. Panie do lewej! Y skręcać w drugą stronę, do prawej. O, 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 no, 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 no. No, no, wejdź do przodu pan. No. Dobra. Czekaj pan.
Poczekaj pan!
Czekaj pan, bo tu ja gruby jestem. Halo.
Jasny gwint. Populku! O, dobra, jest.
No.
Wałkę, wałek to tam później podepnę. Albo teraz.
Dobra. Podnosimy. Kurna, żeby John Deere'a nie rozerwało.
Dobra, o, właśnie. No, tak, tak. O, panie, żeś urwał redlicę. A nie. Nie, nie urwał. To tyle dobrego. No, oczywiście pasy transportowe to, to bardzo trzymają.
Spokojnie.
Dobra, teraz... A w sumie wyłączę mu, żeby nie raziło. Jak idzie, szybko. Szybki dzik. Boże. No ja nie wiem, czy to był dobry pomysł, żeby mu sprzedawać ten siewnik, ale okej. <laughs> Nie no. Panie, a ten John Deere to da radę w ogóle?
O, mały, ale mocy to ma więcej niż ten pan.
No tak. Akurat w to nie wątpię. <laughs> W to nie wątpię, bo te J C B to... Oj, chyba będę musiał do takiego jednego Ryśka podjechać. To nie ma bata, bo to te J C B to... Niby miało być takie dobre, a skrzynia tak mu poszła, że... A idź ty wciortu. Panie, a coś pan już tak wcześniej kombajn wyciągnął. <laughs> Się bawi chłop, kurna, w rozkładanie.
Panie, nowe to trzeba sprawdzić. O kurna, ale to szerokie. Nie, na co ja się, na, na co ja się pytałem?
No panie, cztery, cztery i pół metra, no.
Kurna, bym znaczniki przetestował, ale boję się w tego pana... No.
Nie, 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 w szrota lepiej już bardziej go nie dojeżdżać.
Panie gniotcja nie łamioce normalnie, tylko że w innym wykonaniu.
No to taka angielska gniocja nie łamiocja, ale bardziej gniocja łamiocja, no ale miesza z tym.
Jo. Kurna, jakby pan wiedział, że jeszcze tak wcześniej pan przyjedzie, to ja bym kurna tak szybko tego kombajna nie wychodził. Nie, wy, nie wychodził.
No właśnie, tak się zastanawiam, po co pan tak już wcześniej kombajn wyciągał.
Że pana, bo u nas, oprócz, my, my tylko u nas we wsi, a wieś jest dosyć duża, tylko jeden gość ma siewnik do kukurydzy, tak? I jak wiedziałem, że ja będę kupował i już się niektórzy dowiedzieli, to ja się boję, że się nie wyrobię.
No to...
Dlatego już uszykuję sobie kombajn, odstawię i, do, i, i tylko, wie pan, przesmaruję się jeszcze przed żniwami i w pole.
Aha, okej, rozumiem. A czemu nie klas?
Panie, jakbym pan miał, ja bym nie miał pieniążki, to bym sobie klasa kupił, ale...
Panie, bo wcześniej do mnie zagadać, ja miałem dominatora.
No.
<laughs>
No panie, tylko cena, cena.
E, z ceną to by się dogadało, spokojnie.
Ale kurna, coś czuję, że ten kombajn to już... Co w, ta, w tamtym sezonie to kurna, że w ogóle wykosił te moje hektary, to było coś.
Też na złom. Panie, a niech ma pan mi powie jedną rzecz. Czy, czy, so, czy sąsiedzi bardzo będą źli, że żeś pan os- otworzył nową usługę siewu kukurydzy?
Tak.
Tak, tak szczerze, między nami.
No panie, no. <clears throat> No trochę będą, no, ale... Trzeba zarabiać, tak? Niech jeden nie zarabia, niech kurna jeszcze drugi.
No tak, no.
Bo dam taniej cenę, to jak się do mnie wyrwą, to tamten kurna sam zostanie.
No i prawidłowe podejście. A, panie.
Ten, ten siewnik ma na siebie zarabiać, tak?
No musi się spłacić. No u mnie się już spłacił, no. A jest no trochę za mały jak na moje gospodarstwo. Te, te...
Tak, bo tego pana John Deere'a to...
<laughs> No właśnie, a teraz jeszcze doszły mi nowe dzierżawy, także no trochę już tego doszło, nie? Już trochę pracy doszło.
Jo.
No ale dobra, em, panie, pytanie jeszcze ostateczne. E, przelewem czy gotówką?
Tak? Dla mnie prze...
Przelewem na pewno pan zrobisz?
Zrobię, zrobię, nawet kurna może ten kombajn.
No ale ja muszę mieć coś, coś w zastaw muszę mieć. Panie, to jeszcze raz ponawiam pytanie, bo tam telefon pan miał.
No tak.
Ile? Ile będę czekał na przelew?
Tydzień?
Panie!
Zastaw to ja mogę panie dać, yy, o, o tego szrota, o, kombajn.
Którego? Gdzie? Kombajn? A ja w życiu nie chcę tego słowa. <laughs> Nie no, panie.
No panie, no, ale nie mam nic innego, no John Deere'a to na pewno bym nie oddał, no bo panie, zobacz panie.
To za, zaraz zabiorę siewnik, odpinam i, i zabieram znowu z powrotem.
No panie, no, no panie, no, no, no.
Dwa, trzy dni, trzy dni na przelew i flaszka.
Cztery, cztery, cztery i dwie flaszki.
Trzy dni i flaszka. No dobra, <laughs> przekonał mnie pan.
Dobra.
Dobra, więc szufla. Mam...
To jest, jesteśmy umówieni.
Tak, papiery już dałem, komputer pokładowy też dałem. Jak w razie czego dzwonić do mnie, ja pomogę, ewentualnie przyjadę samochodem i pomogę panu to, no, rozkręcić.
Dobra.
No i co? Po żniwach, jak coś, jesteśmy umówieni na kolejne siewy wstępnie. Jak tam tego, to pan się będzie odzywał.
Tak, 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 tak.
No i raczej chyba bym przyjechał już z czymś innym, ale to jeszcze zobaczymy, zobaczymy jak mi wnioski przejdą.
A
E, Także nie, nie będę spoilerował panu, co, czym bym przyjechał.
panie jeszcze...
Także no ja się będę zbierał, bo tym J C B już się tłukłem blisko dwie godziny z tą skrzynią.
<laughs> Dobra, rozumiem.
Więc y, dziękuję panu. Mam nadzieję, czekam na przelew. Jak czwartego dnia nie będzie przelew, to pan będziesz biedny.
Będzie, będzie, proszę pana, będzie, nie ma, nie ma problemu.
No.
Ja dotrzymuję słowa.
Tłusty szczur przyjedzie po pana i wtedy zobaczy pan, co to znaczy <laughs> zadzierać ze mną. Ale to myślę, że aż takich problemów nie ma. Jakby sąsiedzi się tam coś tam pruli czy coś, to też do mnie może pan zadzwonić, to też zrobię z nimi porządek, spokojnie.
Także yy, co, ja lecę. Tutaj niech pan sobie ogarnia ten kombajn, a mam nadzieję, że nie będzie pan musiał po mnie przyjeżdżać.
Dobra.
Także żegnam, widzimy się już pewnie gdzieś tam koło żniw, ale w sumie po żniwach.
Dobrze.
Także ja lecę i zadzieram kiece i lecę.
Dobrze. Dobrze, dziękuję. Miłej drogi życzę.
A dziękuję, dziękuję. Ehm, dobra, my sobie składamy automatycznie. Dobra, my sobie wycofamy kierunek prawy, że wyjeżdżamy. Mam nadzieję, że go nie rozjadę. Mhm, dobra, nic nie jedzie. Dobra. Wyjeżdżamy powoli, bo to aż...
Do widzenia.
Dobra. <laughs> Do widzenia, do widzenia. Dobra, my sobie lecimy. O, jeszcze jak zamknął skurkowanie. Dobra, jedziemy szybko. Kurda. O, dobra, wbijamy dwójkę. No i kurna, no nie chcę jechać. Szkur zapiął. Dobra, dwójka. No i będziemy sobie... Dobra, na piątkę. I to tak też kurna. A szkoda gadać. Naprawdę mordy, jak ktoś się zna na J C B czy coś, to chętnie bym się tutaj... Dobra, jest szóstka. Dobra. Jak ktoś się zna na J C B, ja chyba do tego Ryśka jednak tutaj zajadę, bo tu szkoda gadać. Czekajcie. No nie, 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 za wysoki. Kurna. Ta skrzynia. No i teraz mi się tak wrąbał. No jeszcze trąbi na mnie pajac jeden. Szkur zapił. Dobra. Czekajcie, dobra, piątka jest rzucona. No szkur zapił, no. No. A ty kurna, ty osoby. Dobra, piątka. Tu, szóstka. Dobra, pojedziemy tędy w sumie, tak jak wracaliśmy. No i co, mordy, no jak sami widzicie, pozbywam się trochę starych gratów. Eee, będą nowe, spokojnie, o to się nie martwcie, bo pieniędzy mam całkiem, całkiem. Jeszcze została mi soja w sumie do sprzedania. Dobra, yy, my sobie dalej polecimy, nie będziemy tam kluczyć zbytnio. Eee, także co, mordy, ja wam dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że odcineczek się podobał. No i wyczekujcie kolejnych odcinków. Trzymajcie się, na razie. Cześć!